No witam wszystkich, właśnie już prawie obiad już gotowy do jedzenia. O, widzicie? Ja muszę to pomieszać ogólnie, o. Widzicie? A każdy mówi, że kobrze nie pomaga. Bardzo źle mówicie na ten temat. Ale to jest wasza sprawa, co tam, jakie ploty gadacie. No mi tak to, przepraszam, mi wali. No. Tak to wygląda, jeszcze mogę... O. No i tak wygląda, nie wiem co kobra oceni. Kobra akurat pali se.
Bo odpoczywam. Chwilowo.
No i tak będzie, no i tak jest robiony prawie codziennie obiad. Nie jest to mówione, że my nic nie robimy, że nie robimy obiadu w ogóle. Ciekawe, jakby człowiek 3 dni nic nie jadł. To jest bardzo ciekawe, czy by ktoś tak wytrzymał bez jedzenia.
No.
Niby można wytrzymać,
Czy było gorące, czy takie sobie?
jeszcze jest zimne. Niby się mówi, że człowiek może wytrzymać bez jedzenia niż bez wody, ale to i to jest ciężko wytrzymać. No tak to tak, to jest na takiej zasadzie. Robimy zupy różne, robimy coś takiego, na zmiankę robimy. Nie ma takiego, że ciągle zupa, zupa, czy tam makarony. Dlatego,
Trochę czegoś innego, oryginalnego.
no,
Jak widzicie, kasza z sosem i do tego dodatki, czyli to.
czyli surówka przysmażana.
Tak. Ala surówka przesmażona.
Widzicie? Niech ktoś nie powie, że my kurwa nie gotujemy. Gotujemy. Regularnie, tylko nie zawsze robimy filmiki.
Mam ochotę na to.
Nie zawsze robimy filmiki, żebyście widzieli, jak my sobie tutaj gotujemy, bo wiadomo, nie ma czasu, trzeba zrobić obiad. Po obiedzie trzeba odpocząć, jak się mówi. I teraz właśnie zjemy obiad, odpoczniemy, może będzie jeszcze parę sztuk dzisiaj w filmiku, zobaczymy co to będzie. Wszystko się to okaże w praniu.
Okej.
Wchodźcie na nasz face, na nasz kanał YouTube. No i zobaczymy, kto komu się podobało.